Wstawajcie, moje gwiazdy! Musimy pokazać Nakamie, gdzie ich miejsce.
Ciemne, burzowe chmury zebrały się nad stadionem Gashuku. Fantastyczna sceneria otwierająca ważne wydarzenie.
Obrona Nakamy jest zamknięta jak słoik ogórków, ale jeśli ktokolwiek może go otworzyć, to tylko Supa Strikas.
Tak, ale panowie w czerwieni będą musieli naprawdę się postarać.
Trener pozwolił im grać pomimo złamania zakazu? Co za pobłażliwy głupiec. Chyba że on się nie dowiedział. Tokio to bardzo drogie miasto, moi drodzy. Wasza wycieczka będzie was kosztować bardzo wiele.
Zaczynamy!
A, Shaker i El Matador chyba nie słyszą gwizdka.
Co ty kombinujesz, Uragiri?
Jak otworzysz wiadomość, to się dowiesz.
<laughs> Zapomnij o tym. Nie nabiorę się na twoje sztuczki.
Ale twoi zawodnicy...
Cicho. Jedyna rzecz, jaka mnie interesuje, to złamać twoją obronę.
Nakama przejmuje piłkę.
A Supa Strikas ją odzyskają.
Ponowne przejęcie Nakamy.
A Supa Strikas nie dają za wygraną.
Nakama!
Supa Strikas!
Nakama!
Supa Strikas!
Hej! Czuję się, jakbym komentował tenisa, Brendo.
Dlaczego tak szybko się zmęczyli?
Mieli zbyt dużo zajęć dodatkowych, trenerze.
A skąd ty to wiesz?
Wiem to, co widziałem na własne oczy. Otwórz wiadomość i sprawdź.
Nie ma mowy.
Jak do tej pory gra jest bardzo wyrównana. Jednak Nakama zaczyna zyskiwać przewagę.
Ale leniwi atakujący Supa Strikas nie pomagają. Powinni wrócić i pomóc obronie.
Zwłaszcza gdy grają przeciwko tak dobrej drużynie. Spójrz, ile mają miejsca na atak. Co za strzał!
Niewiarygodne! Wielki Bo przeciwstawia się grawitacji, by utrzymać remis.
Nakama ma nad nami przewagę. To moja wina.
Supa Strikas próbują dorównać Nakamie, grając podobnie, ale to nic nie daje.
Jeśli atakujący nie pomogą obronie, czerwona drużyna może ponieść porażkę.
Shaker, El Matador, Klaus! Nie pamiętacie, co wam mówiłem na treningu? Wykonujcie polecenia!
Ho, ho, ho. Twoja drużyna zaczyna wymiękać. W nocy byli bardziej pewni siebie.
O co ci chodzi, Uragiri?
Najpierw sprawdź wiadomość, potem możemy porozmawiać o tym, gdzie widziałem twoich zawodników. <laughs> Jestem w tym dobry.
Co chcesz zrobić?
Jeśli tak dalej pójdzie, to przegramy. Niestety.
Jeśli trener się dowie, to wpadnie w furię. Kto wie, co nam zrobi, jeśli się wygadasz.
Sorry, chłopaki, ale muszę to zrobić. Może uratujemy ten mecz. Ach, trenerze!
Co się dzieje, Shaker?
Cóż, ja chciałem panu powiedzieć, że...
Że dobrze pan wygląda! Czy to nowy garnitur? Był panu fryzjera?
Nie, to nie to! Chciałem powiedzieć, że...
Jak to cudownie być w takiej drużynie jak Supa Strikas! O, jestem taki dumny!
Nie, ja...
Dosyć! Siadajcie i bądźcie cicho! Wasz poziom gry na boisku się obniżył i chyba wiem, kto jest temu winien.
Ja!
Co?
A, było tak blisko!
Ty pierwszy, Shaker.
Klaus, El Matador i ja gramy słabo, bo jesteśmy zmęczeni. W nocy wyszliśmy z hotelu.
Teraz już wiem, co Uragiri chciał mi powiedzieć.
Przed tak ważnym meczem, co wam strzeliło do głowy?
To naprawdę nie było fajne, panowie.
Ale to nie była nasza wina.
Tak, my chcieliśmy wyjść tylko na godzinę, ale potem zaczęli nas gonić fani i musieliśmy uciekać do podziemnych tuneli.
Płynęliśmy rzeką na nadmuchiwanym serze.
I zaatakowały nas szczury.
No, to najgorsza wymówka, jaką słyszałem.
<laughs> Dokładnie. Tak zła jak wasza dzisiejsza gra.
Bardzo śmieszne, chłopaki.
Mogę to udowodnić. Co? Muszę coś pokazać ciotce Hildzie.
Kto by przypuszczał? Powiedzieliście prawdę. To, co zrobiliście, było lekkomyślne, nieodpowiedzialne i nieprofesjonalne. A co więcej, to moja wina. Byłem tak skoncentrowany na strategii Uragiri, że nie zauważyłem, że granie defensywne nie jest w waszym stylu. Może gdybym bardziej uwierzył, że atak się sprawdzi, nie zrobilibyście tego.
W takim razie skupmy się na tym, aby wygrać ten mecz. Mam rację?
Tak, pewnie.
Chodźcie, chłopaki. Pokażemy im, jak się gra w piłkę w stylu Supa Strikas.
Nie, to ser ciotki Hildy!
A może tak?
Wielki Boss znowu ratuje Supa Strikas przed utratą bramki.
Wygląda na to, że od jakiegoś czasu to jemu zawdzięczają najwięcej.
Trenerze, kupiłem ci prezent w centrum handlowym. Zgadnij, kogo tam widziałem. O!
Szybko, chłopaki! Teraz mamy szansę, żeby wszystko naprawić!
Nareszcie zaczęli grać tak dobrze jak dawniej.
Świetna współpraca atakującej trójki. Czy ta akcja przerwie ich złą passę? Shaker zbliża się do bramki!
Nawet wielcy Supa Strikas nie mają pomysłu na ujarzmienie Nakamy. Wygląda na to, że trener zdecydował się na zmiany.
Wcale mnie to nie dziwi, Brendo. Shaker, Klaus i El Matador grają dzisiaj bardzo słabo.
Przepraszam, trenerze.
Rezerwowi spiszą się lepiej od nas.
Tak! Możemy sobie posiedzieć na ławce. Przynajmniej trochę wyschniemy.
Nie chcę was zastępować.
Co?
Po prostu chcę wam wytłumaczyć nasz nowy plan gry.
Jest dziwny.
Ryzykowny.
Zupełnie zwariowany.
Jest doskonały.
Pozostało zaledwie kilka minut meczu, a wynik nadal się nie zmienił.
Ale to jeszcze nie koniec, Mac. Ostatnie minuty są zawsze najtrudniejsze. Supa Strikas rozpoczęli paraliżujący atak.
Dla mnie to wygląda jak jakiś abstrakcyjny taniec.
Najważniejsze, że jest skuteczny. Nakama nie za bardzo wie, jak się bronić przed nową taktyką przeciwnika.
Powstrzymajcie ich!
Gdzie teraz jest ta twoja słynna dyscyplina, Uragiri?
Dłużej już nie wytrzymam!
Więc wykończmy ich! Teraz!
Nie dam rady! Nie mam siły!
A ja mam całą energię świata! Ha!
Wspaniały gol!
To niemożliwe! Jak przeszliście naszą obronę?
Poznałem nową taktykę. Prawdopodobnie o niej nie słyszałeś. Pochodzi z podziemia. Jestem z was bardzo dumny, panowie. Zasłużyliście na odpoczynek. Tylko z umiarem.
<laughs> Za późno.
Bez żartów! Jak ja to usunę z moich włosów?